Siemanko, witam Was na kanale Artur Wilanowski, ze mną Bodzio, siemano.
Siemanko, siemanko.
No i na samym starcie powiedz, jak tam samopoczucie po wczorajszym, w sumie nie ważeniu, ale takim wystąpieniu, pokazaniu się publiczności Gromdy.
Witam. No co, samo poczucie ge- generalnie petarda. Ja się czuję bardzo dobrze, rozluźniony jestem. Nocka bardzo dobrze przespana. W sumie to zero stresu, nic. Bardzo dobrze się czuję ogólnie. Wszy- wszy- wszystko dobrze. <laughs>
Mega czuć dużą pewność siebie od ciebie. Mam takie wrażenie, że właśnie wiesz, po co idziesz tak naprawdę tutaj.
No wiesz, generalnie przeszedłem bardzo ciężkie przygotowania. Przygotowałem się trzy miesiące, tak typowo pod Gromdę. Wcześniej miałem z dwa, trzy tygodnie przerwy, wcześniej szykowałem się do Mistrzostw Polski tak naprawdę w boksie. No i no co, jestem przygotowany dobrze, tlenu mi nie zabraknie. Sparowałem nawet po dwanaście rund. Chłopaki na mnie sparowali tutaj po sześć osiem rund tak samo i było dobrze, dobrze się czułem. Z mocnymi zawodnikami sparowałem, z medalistami Mistrzostw Polski w dużych wagach i generalnie z dużymi chłopami bardzo dobrze się czuję.
A skąd pomysł walk na gołe pięści, skoro właśnie też mówiłeś o tym boksie i o, o tym, że się przygotowywałeś do Mistrzostw Polski?
No gdzieś generalnie z gołymi pięściami to zawsze miałem do czynienia, bo gdzieś tam no, nie dało się tego uniknąć w życiu, gdzieś zawsze się to pojawiało. Yy, a tutaj stricte pod Gromdę to mnie namawiał mój bardzo dobry kolega Krzysiu jakiś czas, no i szala się tak przelała, jeszcze narzeczona mi podkręciła, tak mówi: idź Daniel, spróbuj, wiem, że dasz sobie radę. No i generalnie tak no ona mnie pchnęła do tego już do końca, no i tak naprawdę dzięki niej w końcowym efekcie tutaj jestem, nie?
Czyli w takim przypadku można powiedzieć, że narzeczona taka dla ciebie to skarb.
No, bardzo duży skarb, bardzo mocno mnie wspiera, jest ze mną ciągle. Dzisiaj też ma tutaj dojechać do mnie. No i we wszystkim się wspólnie wspieramy, jest no, miłość życia, nie? <laughs>
A to nie jest dla niej mega stresujące, powiedzmy właśnie w takich walkach na gołe pięści? No umówmy się, to są krwawe, mocne bitki. E, Jak ona to znosi?
No generalnie ona się stresuje bardziej niż ja, bo ona to przeżywa, dla mnie to jest no, nic nowego, tylko że ona wie, że, no, że ja to gdzieś lubię, że jak nie ma w moim życiu jakiejś rywalizacji, no to ja gdzieś zaczynam błądzić, nie wiem, nie, nie wstaję z rana, na przykład nie idę na trening, coś ten, życie tak po prostu mi, tak no jak nie ma jakiegoś celu większego, no to tak dziwnie jest, nudno po prostu. <laughs>
Bardzo dobrze cię rozumiem, mam, mam to samo.
No.
Teraz przejdźmy do tego, że będziesz walczył w turnieju tak naprawdę. Powiedz, dlaczego turniej? Czy ty wiedziałeś, że będziesz walczył w turnieju? Jak to wyglądało?
Znaczy ja generalnie pisałem się od samego początku na turniej, żeby rzucić się na głęboką wodę, bo mi na tym zależało, bo super fight to jest jednak super fight, no Nie wiedziałem do końca, czy by mi to wystarczyło. Wolałem turniej i chciałbym się rzucić na głęboką wodę i chciałbym też, no ja nie ukrywam, to jest dla mnie test, ogólnie Gromda największy to jest dla mnie test, bo tutaj uważam, że jest poziom. Różnie się czasem zawodnicy trafiają, ale generalnie jest poziom tutaj i są mocni zawodnicy. No i turniej to jest bardzo duże wyzwanie, bo trzeba stoczyć trzy walki. No i o-, oczywiście jeśli się pierwszą wygra, ja zamierzam ją wygrać i zamierzam przejść ten turniej, ale no je-, jest to bardzo duże wyzwanie generalnie.
A dużym wyzwaniem będzie dla ciebie problem?
Wiesz, walczysz na tyle, na ile przeciwnik ci pozwoli generalnie, ale no ja jestem dobrze nastawiony, planuję wykonać swój plan, który mam, nie dać się wciągnąć w jego i zamierzam bardzo dobrze z tej walki wyjść. Nie, nie chcę też lekceważyć przeciwnika, bo ja taki nie jestem. Podchodzę do niego, traktuję go w stu procentach poważnie i wychodzę z tym nastawieniem, jakbym wychodził do mistrza świata, nie?
Patrzysz od razu już dalej w drabinkę, czy skupiasz się na pierwszej walce?
Nie, skupiam się na pierwszej walce, w drugiej walce wiem, kto jest, bo z chłopakami tutaj rozmawiałem, fajne chłopaki, bardzo mocne, też tam będą mieli ciężką walkę, uważam, ale n-, nie patrzę na to, bo najpierw tak naprawdę trzeba przejść tą pierwszą walkę, bo zazwyczaj ten, kto patrzy do przodu, to zostaje w tyle, nie? <laughs>
Dokładnie. Miałeś do czynienia też właśnie z walkami na gołe pięści w innej federacji, e, tak jak już mi wczoraj <laughs> wspomniałeś. E, co wolisz? Czy wolisz właśnie takie pojedyncze, w sensie solówkę, czyli że możesz liczyć tylko i wyłącznie na siebie, czy walki na przykład trzy na trzy?
Generalnie no, ja się czuję lepiej w solówce, mi się wydaje, bo w takich awanturach jest duży chaos. My też tam, jak wyszliśmy, to nie wiedzieliśmy, z czym się je, to byliśmy tak naprawdę tam pierwszą walką. Z-, zasad do końca nie znaliśmy tak naprawdę, bo no, nie sprawdziliśmy to wszystkiego do końca. I to wszystko poszło w ten sposób, że, no, że, że tam był wielki chaos. Ogólnie trafiliśmy też na bardzo charakternych chłopaków z Wisłoki. W porządku, pozdrawiam tych chłopaków, bo potem był bardzo dobry kontakt, bardzo w porządku chłopaki. No i generalnie no, była bardzo ciężka walka, ale tam jest za duży chaos, tam gdzieś się tłukliśmy, ktoś upadł, nagle wstał, mój kolega pobiegł do innego, ja gdzieś dostałem od boku, no i to taka był do-, dosyć duży chaos, myślę, że jeden na jeden się lepiej odnajdę.
Czyli w takim wypadku można powiedzieć, że już będziesz widoczny tylko w tego typu walkach, jak tutaj na Gromdzie, jeden na jeden?
Tak, raczej tak, nie planuję już nigdzie takich grupowych walk, chłopaki ode mnie też raczej nie, więc ra-, raczej zostaję tutaj, zresztą kontakt jest, kontrakt jest z Gromdą podpisany, ja też zamierzam się zachowywać lojalnie, jeśli jestem tutaj, to jestem tutaj i nie szukam niczego na siłę, tak naprawdę Od początku przychodząc tutaj nie miałem w planach niczego innego i nawet jak to gdzieś pójdzie dalej, to no, zamierzam sobie na spokojnie tutaj ciułać swoje i tyle, nie?
A już można powiedzieć, że przyszedłeś ledwo co do tej Gromdy, ale już w jakimś stopniu cię to dotyczy. Czy ty patrzysz na to, jak inni tutaj próbują gdzieś iść do innej federacji, czy kompletnie nie skupiasz się na tym, jak to inni do, do tego podchodzą, jakie mają tutaj konflikty i, i w ogóle, no jakie jest twoje podejście po prostu?
Nie no, generalnie to wszystko się odbija echem i nie da się o tym nie słyszeć, no co no. Ja wiesz, ja jestem tego zdania, jestem człowiekiem tak naprawdę słowa i tutaj też jak rozmawiam, to dużo ustaleń jest tak naprawdę, że tak powiem, przysłowiowo na gębę. No i jak się dogaduję, no to się dogaduję tam. Ja nie wiem, jak nie byłem przy tych rozmowach, nie wiem, jak oni się dogadywali. Jedna strona przedstawia to tak, druga strona przedstawia to tak, więc nie, nie wiem, co mam do końca o tym sądzić, ale uważam, że no, ja generalnie przyjechałem tam, sprawdziłem kontrakt, ja wiedziałem, co podpisuję, wiem, że kontrakt jest na tyle i na tyle walk, że nie mogę odejść, że no bo po prostu się na to zgodziłem. Ja rozumiem to, że ja przychodzę tutaj, tak naprawdę nikt mnie nie zna poza moim podwórkiem, że to Gromda mi daje jakąkolwiek rozpoznawalność, no i jeśli ktokolwiek mnie będzie chciał potem dalej, no to ze względu na to, że byłem tutaj w Gromdzie i że to dali mi właśnie pan Grabowski i reszta tych chłopaków, że mi to dała tak naprawdę, a nie, że... Tak, fakt, ja też jakąś cegiełkę do tego przykładam, no ale gdyby nie oni, nie byłoby mnie tak naprawdę, ale gdyby nie było mnie tutaj, to oni by dalej byli, no i, no i to tak idzie, nie? No ale no ja uważam, że jeśli się z kimś na coś dogadujesz, to powinieneś się z tego wywiązać i tyle, nie?
Masz jakiś szerszy plan już, żeby też powiedzmy nawet za pośrednictwem rozmów z Gromdą, z panem Grabowskim iść gdzieś do freaków przysłowiowo, czy nie?
Nie, nie, to nie jest mój świat totalnie. Ja tam nie mam nic do tych ludzi, niech oni sobie chcą, to niech sobie walczą. Ja generalnie, no ja się nie czuję w tym dobrze, to nie, nie byłby totalnie mój świat. Ja to nie, ja generalnie, no, co, co ja miałbym tam robić? Za nudny bym tam był, bo ja sobie nie wyobrażam czegoś takiego, no, co tam się dzieje. To jest chłopak też, no, widać, ten, co z nim dzisiaj będę walczył, narwany, tutaj można by było coś podkręcić albo coś, no ale po co? Nie widzę sensu. Walka daje dla mnie wystarczające emocje. Ja zresztą jakbym kogoś nie szanował, no to też bym się nie chciał z nim bić, po prostu, no nie, nie wyszedłbym z nim, no bo, no bo po co? Ja nie wiem, no chcę wychodzić z kimś, z kim czuję, no że, że chłopak jest porządny tak naprawdę, nie?
Myślę, że to jest też ta kwintesencja twojej wypowiedzi, to jest też takie same rozumowanie kibiców Gromdy, bo czytając komentarze dokładnie to samo można odnieść, nawet pod filmikiem Problema.
No, no tak właśnie, no. I mi się wydaje właśnie, że ludzie tutaj tego oczekują, oczekują w miarę normalności, żeby taka była, a nie właśnie no, szukania czegoś na siłę, bo tak naprawdę w Polsce mamy dosyć patologii, dzieje się tyle różnych złych rzeczy, że tutaj to nie jest potrzebne. Tak, ludzie potrzebują takiej krwawej jatki, ale No nie wiem, mi się wydaje, że właśnie, że ta jatka, że ludzie tutaj zostawiają całe serducho, to, to oddaje to wszystko zamiast tych wyzwisk, no bo to jest przykre czasem, wiesz, potem, no, potem człowiek musi się z tym wszystkim zostać sam na końcu i zmagać sam, no dla mnie no to nie, ja takich rzeczy nie uważam po prostu, nie?
No i myślę, że jasny przekaz jest tutaj grany. Ja ci życzę powodzenia dzisiaj na walce i piąteczka i mam nadzieję, że...
Dziękuję. A mogę kogoś jeszcze pozdrowić?
No i oczywiście, oczywiście.
Chciałbym pozdrowić wszystkich chłopaków z Bydgoszczy, z Solca, no i oczywiście co, moje mordeczki z Wałbrzycha. Dziękuję wszystkim za wsparcie i do zobaczenia, pozdrawiam.
Dzięki wielkie, piona jeszcze raz.
Dziękuję.